Witam serdecznie. Dzisiaj parę słów o oczku wodnym, który posiadam na ogrodzie. Na co zwrócić uwagę, żeby nie popełniać błędów. Więc tak, zaczynamy. Podstawową rzeczą jest to, żeby nie budować zbyt dużego oczka ze względu na to, że w bardzo upalne dni ubywa nam wody i ciągle trzeba tą wodę uzupełniać. I w ogóle przy projektowaniu y, takiego oczka należy zwrócić uwagę na to, żeby odpowiednio wyprofilować dookoła półki, na których ułożymy kamienie, bo ważną rzeczą jest, żeby to zrobić w taki sposób, żeby przesunięcie tych kamieni było tak, żeby zakrywały folię, to znaczy górna tafla wody, żeby nam lekko podchodziła pod te kamienie. Moje oczko było kiedyś wielkości sześć metrów. Ten teren, który tutaj w, w tej chwili są nasadzenia zrobione, to właśnie już czwarty raz to oczko było przebudowywane, ze względu na to, że w dwa tysiące dziesiątym roku w maju cały miesiąc padały deszcze i nadmiar wód, które zszedł mi z pozostałych pól, podszedł pod wody gruntowe i podniósł mi oczko na jeden metr wysokości, wybrzuszył folię, że nie dało się tego po prostu w żaden sposób uratować. Musiałem połowę tego oczka zlikwidować, zasypać i robiłem na nich nowe nasadzenia. Później następnym błędem było to, że ułożyłem sobie otoczaki dookoła, nie na zaprawie, tylko luźno. Był potem problem, że te otoczaki ciągle zlatywały do wody. Było to dosyć problematyczne. Następnym razem robiłem specjalne płyty kamienne, które okazało się, że po dwóch latach mróz popękało to po prostu i porozsadzał mróz te płyty i musiałem na nowo to kształtować. W tej chwili już mam dwa lata kamienie ułożone na wylewce betonowej. No i to zdał egzamin. Na razie to się trzyma bardzo fajnie dookoła. Mam to tak zrobione.
Wcześniej miałem kaskadę zrobioną za tym oczkiem, gdzie woda mi strumykiem wpadała do tego oczka. Niestety zbyt duże parowanie tej wody, trzeba było ciągle uzupełniać tę wodę i postanowiłem go zlikwidować i zostawiłem tylko w takiej formie, jak to obecnie wygląda. A w dwa tysiące siódmym roku popełniłem taki błąd. Wówczas nie było jeszcze dostępu do specjalnej folii, do oczek. To zrobiłem sobie taki coś, że zakupiłem folię budowlaną i na bazie tej folii budowlanej y, zrobiłem te oczko i po trzech miesiącach woda zaczęła ubywać. No, po wyciągnięciu folii okazało się, że ta folia już była rozdarta. Nie miało to żadnego sensu. Musiałem sprowadzić porządną folię do tego oczka i zdarzyło mi się po siedmiu latach coś takiego, że posadziłem sobie bambus, który tutaj mamy przed sobą, i ten bambus powodował, że korzenie jego podeszły pod same oczko głęboko na dwa metry i niestety uszkodziły mi tą folię. Folię trzeba było wyciągać, rozbierać dookoła wszystkie kamienie i na nowo oczko po prostu formować. Także yy, na to trzeba też zwracać uwagę. Przede wszystkim dokładnie wypoziomować płytki, te półki dookoła dwustopniowe, po to, żeby w donicach czy w jakichś pojemnikach, ja tu akurat mam posadzone yy, kosatce żółte i trawy. Nie mam zbyt dużo lilii wodnych. Mam je w tej chwili posadzone w dziewięćdziesięciolitrowym kuble. W tym najgłębszym miejscu, gdzie są te lilie, ma tylko osiemdziesiąt centymetrów głębokości. Pozostała woda jest na głębokości sześćdziesiąt centymetrów. Uprzedzam budować oczko, jeżeli po prostu macie małe dzieci, bo dzieci są różne, psocą i może dojść do tragedii. A zdarzały się takie przypadki, że dzieci potonęły w takim oczku wodnym, że niestety mając małe dzieci nie możesz mieć oczka wodnego po prostu, bo zakładanie specjalnych siatek to nie ma po prostu sensu. No chyba, że ci rzeczywiście na tym zależy, to na jakiś tam okres czasu, w parę lat możesz taką siatkę zastosować. Jeżeli się już rzeczywiście zdecydujesz na budowę tego, tego oczka. Tu akurat no, mamy nawet i żabki.
zielone, a nawet czasami pojawia się zaskońce, które zrzucają swoją skórę. Później odchodzą, ale nie przeszkadza to rybkom, których tutaj mam, a mam już około trzydzieści sztuk, bo się też rozmnażają. Część rozdaję, po prostu część zostawiam. To by było na temat tego oczka po prostu tyle. Aha, jeszcze jedna rzecz po prostu, że niestety notorycznie pojawiają się glony, szczególnie przy wysokich temperaturach, i trzeba te glony odławiać, bo pomimo tego, że są nasadzone rośliny i powinna ta równowaga po prostu być, ale zbyt małe oczko i jeżeli nie ma odpowiedniego przepływu non-stop tej wody, woda musi być ciągle w ruchu, to te glony się lubią po prostu pokazywać, a potrafi być tego naprawdę mnóstwo. To na razie po prostu tyle. Zapraszam do następnego materiału.